Defensywie, natomiast jeśli chodzi
Zobaczmy teraz znowu Znowu Figiel naciskany przez Figiel.
obserwować teraz w bronieniu drużynę Górnika Zabrze, jednak w ustawieniu 5. Obserwować teraz w bronieniu drużynę Górnika Zabrze, jednak w ustawieniu 5 ze strony Górnika Zabrze.
Figiel. Kołodziejski. Teraz z lewej strony
W sobotę z kolei
Figiel. No i teraz można to było, ale teraz zobaczmy, będzie szansa dla Górnika.
Górnik w niedzielę.
Cholewiak dostaje podanie od Janży i był rzeczywiście na spalony. GKS. Brzozowski do Szwedzika, zagrana piłka.
Czuje na tą bramkę.
Rogala. Jensen, piękne zagranie w uliczkę.
Świetne podanie.
Troszeczkę się Japończyk zawahał, ale teraz jest błąd. Urynowicz składa się do tego strzału zbyt długo. GKS, co tutaj się teraz wydarzy? Szwedzik. I być może będziemy mieli zmianę wyniku, a nie tym razem. W lewą stronę Podolski, ależ on swobodnie i precyzyjnie
Dla korzyść piłkarzy GKS-u.
nie mógł dojść do tego Podolski. Teraz
Niedokładne podanie, ale odzyskali piłkę i teraz mają dośrodkowanie.
wybrał inne rozwiązanie. Janża teraz Jensen do środka, ależ to było dobre zagranie. Szwedzik już się zbiera do strzału, długo to trwa. Znowu znakomite zagranie.
Znakomicie, tak.
Nie wiem, czy taki był zamiar, ale wydaje się, że tak.
Jak najbardziej, tak.
I wyszło. Figla jest zagranie.
Są te dośrodkowania.
Błąd. Szwedzik. Chyba nie o takie uderzenie mu chodziło. Podaży. No i przepiękne to uderzenie teraz. No na... Artur? Loteria czy historię? No ręka w górze i Bielica, popatrzmy. Jędrych gol! 1-0 dla GKS-u Katowice, 41 minuta spotkania.
1-0.
Mamy nadzieję, że ten mecz teraz się tak naprawdę zacznie, że te derby Śląska, klasyk po Śląsku rozkręci się na dobre.
Obrońcy to są zadaniowcy. Ustawia piłkę pod...
Jaka? Figiel. Wondo odbiera mu piłkę, Okunuki. Teraz bardzo wysoko. No ale Olkowski, ależ znakomity pas Podolskiego, dośrodkowanie.
W końcu takie podanie, tak, za linię obrony.
Pewnie ze 3 minuty dłużej ta pierwsza z warem. Pewnie ze 3 minuty dłużej ta Podolski. Podolski w uliczkę Janża do środka. Podolski szuka miejsca na strzał bądź podanie wybrał. Ponownie jesteśmy na stadionie przy ulicy Bukowej w Katowicach. Wykonawcą jedenastki bardzo był skuteczny, pewny w tym Okunuku. Mwondo.
To tak wygląda.
Podolski, świetne to zagranie Okunuki do Podolskiego. Nogi Podolskiego, ale opanował to teraz Poldi i jeszcze...
Trzeba będzie mimo wszystko dorzucał tą piłkę.
Tak jest, bardzo ładnie. Górnik, jak to skończą? Podolski, piękne uderzenie! Poprzeczka! Olewiak, i żeby to nie wpłynęło na pozycję trenera, rzadkość, że to jest plac budowy.
Ale takie rzeczy się mogą wydarzyć.
Wondo z rzutu rożnego, Wondo i Janża. Janża w pełnym biegu, całkiem dobre to do środka. Jest to miejsce dla Podolskiego, strzela i gol! 1-1. Moment, w którym on mógł już zdecydować się na uderzenie, ale jeszcze sobie poprawił piłkę, o właśnie. Podolski. Widać, że próbuje swoje ręce po raz kolejny, przerzuca piłkę, ależ to świetnie zrobił.
Jaśnionych konigacji kibicowskich, no wypada wygrać.
Błyskawicznie do przodu. O, w tej drugiej połowie to właściwie Szwedzika. To jest atak wyprostowaną nogą na psu. Katowice w tym meczu 1/16 finału Pucharu Polski. Do dogrywki przetrwać ją, ewentualnie później strzelić z rzuta karnych lepiej. Ski po ziemi, zagrana piłka za plecy, jednak Okunukiego, jeszcze strzał. Strata tylko na chwilę, Jansen do Podolskiego, Podolski w polu karnym.
Zgadza się, na pewno piłkarze to odczuwają, na pewno zdecydowanie lepiej.
Ależ teraz taka dramatyczna ta defensywa, obrona GKS-u. Piłka do Janży, wraca za nim Asyku. Tym razem Janża bez przyjmowania piłki trafia Lewiak, Okunuki już biega w pole karne, zagraje do Japończyka, strzela, ależ Hiszpan teraz uderzenie celne, lewą stronę zagrał do prawej. Ponownie Podolski, ale teraz ten cały fragment gry wykonany. Podolski, ależ to była bomba! Gola wyrównującego po stracie później Szwedzika.